Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie na kanale sześćdziesiąt pięć plus, Beauty sześćdziesiąt pięć plus, na kanale dla pań w eleganckim wieku i nie tylko. Gospodynią tego kanału jestem ja i zapraszam wszystkich serdecznie do, do oglądania tego filmiku. Nowych bardzo, bardzo proszę, kto tutaj pierwszy raz wstąpił, żebyście obejrzeli sobie kilka filmików i jeżeli stwierdzicie, że na tysiąc procent chcecie być na tym kanale, ym, komentować, śmiać się, płakać ze mną, to wtedy zasubskrybujcie. Z czym do Was dzisiaj przychodzę? Ano, kochani, przychodzę do Was, moi mili, z czymś, czego jeszcze nigdy nie robiłam. Ym, może a, makijaż artystyczny. Hmm. Można by to tak nazwać, no bo z makijażem przychodzę do Was ym, halloweenowym. Ja o Halloweenie nie sądzę nic. Ym, niech, niech sobie halloweenują ludzie, ci, którzy halloweenują. <laughs> Ja nie muszę, ale mówię tak, skusiłam się kilka tygodni temu, a mówię, a zrobimy, zrobimy, spróbujemy, czy coś umimy, bo ym, ja jestem ym, zdecydowanie od makijaży, Boże, użytkowych, o, tak się, brzydkie słowo, to jeżeli chodzi o makijaż użytkowy, i czasami graficzny taki, ale taki, wiecie, rozumiecie, bez przesadyzmu. To mi się zdarza, z którym można gdzieś wyjść, pokazać się na eleganckich gdzieś tam rautach, przyjęciach, w teatrze czy tak dalej. To tak, ale taki prawdziwy artysta jak robikinia albo kolowista, to niestety ja się do tego nie nadaję. Ja mam zbyt trzęsącą się dłoń w ręce i, kochani, um, Pietra, że no po prostu, że mi nie wyjdzie albo coś. Nie mam, nie mam tej, wiecie, um, jak to, jak to powiedzieć, tej pewności, że to będzie dobre, prawda? No wiem, to praktyka czyni mistrza, ale ja się w tym kierunku nie, nie praktykowałam, nie mistrzowałam. Ja się praktykowałam, jak widzicie, w makijażach tak zwanych użytkowych. Okej, no to co? Próbujemy. Makijaż będę robiła, kochani, tymi kolorami, które będą potrzebne. Nie będzie w tym jednej palety. To jest paleta Anknok. Tu biorę sobie tego białego odrobinkę i tu nie, pod, jak zawsze, pojadę sobie po, pod, ten, pod brwiami.
Jak zawsze. To wygląda lepiej, to wygląda schludniej. Mnie się to bardzo podoba. Nie muszą tego wszyscy robić, bo mnie się to bardzo podoba, prawda? No. Okej. Zaczynamy tak jak zawsze, moi kochani, czyli z maka. Z maka. Baza. Nie za dużo. Im bardziej pomarszczone oczy, tym mniej. Nie? Bo po co ma wyglądać głupio? Pomarszczone i włazić makijaż gdzieś tam po, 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 po zmarszczkach, nie? Oczywiście oczy y, przedtem, y, oczy, powieki y, tą wodą różaną, którą używam z doskonałym powodzeniem, kochani, jako ym, y, tonik. I teraz biorę z Angeli, pal, z Angeli, o, <laughs> z palety, czekajcie, tu nie, tu nie, tu nie, tu nie, tu, bo wziąłem sobie tą jeszcze, o. Lunar Beauty Moonspell Volume dwa i tutaj też nie. No to co? To biorę, kochani, um, pędzelek. Tu mam Sigmę pod nosem. O. E, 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 E czterdzieści i maczam w pudrze po prostu. Tutaj mam wysypany puder maksyneczki, jeszcze mi został. I sobie tutaj widzicie, o, wblenduję to wszystko. No, żeby broń Boże nie było żadnych um, wejść smoka w zmarchy, bo to, to jest nam niepotrzebne. Absolutnie. Udajemy do kiedy możemy, że zmarchów nie mamy. O, ja wychodzę z tego z założenia, kochani. Okej. No to jakby, jakby było, jakby było. E trzydzieści osiem, no taka niby kuleczka jest, nie? Taki, no taki, no, do nakładania e, cieni. Biorę sobie ten jasny z paletki. O, jak, ale on się patrzy. O Jezu. No i czekajcie, to było za dużo, nie otrzepałam i to wygląda strasznie.
Okay, dobrze wyblendować. Wezmę sobie paciki, padziki. Ok, jestem z powrotem. Wzięłam sobie maksyneczkę z takim czubkiem puchatym. O, otrzepuję i dalej sobie, kochani, nakładam ten niebieski kolor, który praktycznie przy nakładaniu on się robi, on się, kochani, robi um, turkusowy jakiś taki, nie? Tak jakby, prawda? I sobie to i wyjeżdżamy. O! I kochani, jednak przeszłam znowu na ym, ten y, E, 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 czterdzieści dziewięć. Wyczyścimy jeszcze trochę tym jaśniejszym. W sumie jednym znowu pędzlem robię wszystko. Bo po co, kurczę, się ten, nie? Muszę jakoś się ustawić, żeby tego łba nie schylać, no. Bo ja później przychodzę i głową nie mogę ruszać. Tutaj siedzę tak dziwnie powykręcana. W trakcie się człowiek nie zwraca uwagi na to, prawda? Prawda. O. Okej. Okay. Tak no, zro zrobili mnie? O. I tak, wiecie co, leciutkimi ruchami, nie przyciskać, tylko leciutkie ruchy po powierzchni i tych zmarszczek, po prostu okrężne ruchy pędzlem i to on wszędzie, wszędzie wtedy, on wszędzie, on wtedy wszędzie um, się zblenduje ten cień. Prawda? Prawda. I teraz biorę cień ten. Hmm? Fu. I jadę, kochani, w załamanie. I do góry, żeby uzyskać taki kolor. Oj. Palety są po to, żeby mieszać te kolory, nie? Jak malarz. Ja tu się bardziej po, po artystycznym malarstwie dziwię. Dziwię, Boże. Boże, jak to powiedzieć? Ja to porównuję bardziej do artystycznego malarstwa. To mieszanie kolorów, aniżeli fotografię. Bo fotografia, moi drodzy, to jest specyficzna dziedzina i powiem wam tyle, że w sumie tak, bo, się, bo światło, oczywiście, w, mala, w malarstwie też jest potrzebne światło, ale to jest potrzebne światło i, i, i przez przysłona i I Z O. I to jest wszystko, czego w malarstwie, malarstwie, mm, tak, w malarstwie, proszę ja was, nie wiem jakim, tutaj troszeczkę, jakby mi się za dużo nałożyło. O, Trzeba to rozblendować. Patrzymy się tam daleko w lustro. O, jest ok. No, jest, jest chyba ok. I teraz wzięłam, kochani, um, E czterdzieści pięć, to jest taka kulka, nie, z Sigmy i nabieram sobie czarnego z Angeli palety i sobie robię go w załamanie powieki i powyżej. O, tak muszę się patrzeć, żeby było porówno. Tu jest u mnie najgorzej, ponieważ tu, zobaczcie, wszystko jest zmarszczone. I powiem Wam, że w takim przypadku należy po prostu więcej dobierać cienia, a nie jak młoda tam osoba weźmie sobie raz i później go rozblenduje. Tutaj po prostu więcej dobierać i żeby w te zmarszczki go po prostu, no, wblendować. O, o to chodzi, dobra. No i wracając do tego malarstwa i fotografii, to ym, tak światłem się i te trzy rzeczy, nie? I oczywiście techniki. Tak samo jak są w malarstwie techniki, ale ze sobą one nie mają nic wspólnego, bo tu masz technikę w dłoni, w pędzlu, a tu masz w, w pstrykaniu, nie? Jak technika na przykład. Ym, techniki w ym, fotografii w sumie małpują techniki malarskie, nie? Tak to wygląda, bo ym, w fotografii, kochani, no co, są długie naświetlanie, to wtedy daje taki piękny y, wodospad, taki, taki, taki biały, taki, no jak tu wam pokażę, jak nie zapomnę, y, a mnie się już inaczej nie podoba, <laughs> tylko tak. A tutaj widzicie kolorami i pędzelem, też techniką malarską, y, zrobi to y, malarz artysta, nie? Y, te właśnie takie, y, no, czy, czy szary filtr, nie? Czy filtr polaryzujący, to jest, to jest technika, to jest używanie y, rzeczy wspomagających fotografię.
A to wszystko a, martysta alarz, nie? Albo taki, wiecie, martysta alarz, artysta malarz wymaluje.
Ym, wymaluję, kochani, bez żadnego problemu, jeżeli jest tym artystą, nie?
Bo są niektóre takie bohomazy, że y, jeszcze nie zdążył być artystą, a już kuchnia <laughs> maluje jak artysta. O, tu znowu sobie zajechałam, no ale trudno. Wyczyści się. No. A tak samo jak fotografia. Jeszcze się dobrze nie nauczył fotografować, a już siebie uważa no, za najlepszego w świecie fotografa. A jak spojrzysz na te zdjęcia, to ni ładu, ni składu, nie wiadomo, o co tam chodzi. I teraz, kochani, wzięłam taki mały, płaski pędzelek z tych, z Jessup. Jego numer jest M U L osiemnaście i sobie zrobię odcinkę. Nie? Powiem wam tak, część robienia arty-, artystyczną to po prostu, kochani, yy, będę robiła w milczeniu. I klej, kochany, kochany, ukochany klej. Ja sobie tu pokleję. Tym razem, kochani, zacznę od wewnętrznego kącika e, cieniem z Glam Shopu. A, już wam mówię. Um, Boże. Um, multi jednorożec. No. Tym sobie tu zacznę. Na tym kleju. O, żeby było, gdzieś tu miałam pędzelek płaski.
Dlaczego ja go odłożyła? O nie, to nie Sigmy był. To był, to był ten, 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 tak jest.
I jego trochę tutaj. Ten, słuchajcie, u mnie nic nie wychodzi, jak robię pędzlem. Nie wiem czemu. Nie mam pojęcia. Muszę, muszę palcem wtedy, proszę bardzo, jakie mamy kolory. Następnym będzie, muszę go, czekajcie, ten, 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 ten. Następnym będzie o, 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 e, wariat, crazy. Mm. Następny jest crazy.
Czy nagrywam, nagrywam, bo już mi się słabo zrobiło. I całą resztę, e, co to jest? Um, omg. Omg. Tego to wezmę i poprzyklejam. I tutaj po, po wszystkim. Jeszcze raz tym omgiem przejechałam wszędzie, żeby tak trochę to wszystko przyciemnić, bo mi za jasne było. Że w takich samych końcach ok, no to wychodzi. Nie? Ale zawsze palcem dodaję, ponieważ ym, wtedy jest jeszcze bardziej intensywny, moi kochani. Jeszcze bardziej przejrzysty, świetlisty. Tu mi się narobiło, a w ogóle ale lekutko. To ja tutaj muszę też robić, o. I kochani, zakładając, że tu będzie, bo będzie kreska, biorę czarnego na taki mały, wąski, czarnego z Angeli Bright, Angeli Bright, z Ann Knock. Boże, na mały, wąski Jessup Multi, Mul osiemnaście. Ono tu. I go sobie tutaj zakładam. Od razu wprowadzam pod sieć, jest, jest włączone, bo to byłaby masakra, gdybym miała tyle roboty i nie włączony ten. A mikrofon działa. No trzeba się kontrolować. Jak będę sławna i bogata, to zatrudnię sobie montażystę i już. Nie? Okej, to troszeczkę wylazło, ale to wszystko się podrobi później. No, to na rzęsy. O, to ciemno było. Wytrzemy to i troszeczkę rozdyźdomy, nie? Rozdyźdomy. O, tu jakby lepiej się rozdyźdało, chociaż nie. A to jest ok. Dobra. No i robimy kreskę tym z paczki, bo on jest bardzo precyzyjny, no bo nie ta strona. I robimy sobie kreskę. Coś mi z, z Nexa właśnie. Ten mi coś za, za bardzo był, za, za cienki.
Ok, kochani, tutaj mniej, mniej więcej z Wami doszłam, ym, gadając albo nie. I teraz będę robiła część artystyczną, kompletnie nie gadając. Ok? Super. Nakładania koralików i poprawiania oszczędziłam Wam, bo trwało to trochę czasu, także przykleiłam, poprawiłam. Lepiej nie potrafię. Teraz biorę się za drugie oko. Ponieważ chcę tu lecieć w dół z tym okiem, to sobie jednak z-, zakończę makijaż. Kochani, biorę sobie kuleczkę i, i ten jaś-, jasno-niebieski tu na dół dam pod, pod to, co czarne nakombinowałam. O. I myślę, że to powinno starczyć. A resztę sobie tutaj i położę sobie y, mm, korektor, nie? Położę sobie korektor, trochę ciemniejszy też. O. I to. O. Tym od maksyneczki y, poprawiałam tutaj. No to ta pajęczyna jest. No, my mamy w domu oto pająka i całą jego rodzinę, który z kotów go złapie i zamorduje. Moje koty nie zjadają truchła, co upolują. No to na, na, no zostawiał dzieci, także wiecie, ja pająków z domu nigdy nie wyganiałam i nie wyganiam, bo, są, bo to są bardzo, bardzo um, porządne, przyzwoite zwierzątka. Okej, to teraz robię porządek pod oczami, że pralka się kończy, powieszę pranie też i robimy se dalej. No nic, robimy drugie oko. Czarny pędzelek wzięłam z Sigmy, b, b, Pencil, um, tak, pencil, E, E trzydzieści.
A czekajcie, ale Sigma ma jeszcze mniejszy pędzelek. Tylko czy ja go tu mam? Mam. Nie, nie mam. Mam.
Mam, hurra, to jest w zestawie, to jest, moi kochani, już mówię, E zero pięć. Pencil, czyli pędzelek, ok. Maczam go w czarnym y, cieniu.
Tu to no. Nie jestem artystka. Aha, mam milczeć. O, dobra, milczę. Okej, kochani, no sobie takie coś wymalowałam i ponaklejałam drzewko szczęścia. Czy to ma być ten? Burza mi z oczu, te, no, iskry mi z oczu lecą, no wiecie, nie? Siarka i te, i ten tego. Dobra. Dotąd doszłam, nawet mi się w miarę poprzyklejały te, te yy, no, brylanciki, czy jak to tam się zwie, Strass, Strasssteine to się nazywa po niemiecku, a po polsku nie wiem. I tak, robię resztę oczy, twarz, usta i przychodzę do Was się pokazać. Na chwileczkę jeszcze do Was przyjdę. Usta już zrobione. Zjadłam już, wypiłam krew jednemu człowiekowi, ale zapomniałam o, o jednym, o rozjaśnieniu tutaj, więc biorę ten. On jest taki fajny do rozjaśniania. O. Okej. To by było na tyle. Robię rzęsy i zaraz do Was wracam. A zatem, kochani, oto ja w pełnym makijażu ym, halloweenowy. Tak patrzam się, patrzam się. To chyba najgorzej nie wyszło. To tu jest za grube, ale mówię, kiedy w następnym roku, jak będę się bawić, to będą cieniutkie takie niteczki, będzie to bardziej przypominało pajęczynę. Nie? Najbardziej udała mi się krew na ustach, <laughs> to z ust lecąca. Znaczy nie, po wypiciu krwi lecącą, szybciutko, pomadką tą z Oriflame, tak? Od Marzenki dostałam. Bardzo ładny, krwisty kolor i nie powiem, nie powiem, nie? Że fajnie wygląda. Co używam? Widzieliście <clears throat> moje, kochani, palety. Jako puder był dzisiaj um, Estée Lauder, jako brązy i tak dalej. Wzięłam to z tej palety, no, z tej palety do twarzy, bo tutaj tak delikatnie pędzeleczkiem musiałam, żeby to jakoś wyglądało i użyłam tego, a zaraz później tego i, i te dwa róże, one są y, świecące ze sobą, zmieszałam, kochani. Jako podkład, no to mówiłam wam, czy nie, doktor Pierico? Chyba nie mówiłam. Jako ym, korektor też doktor Pierico, jako ym, czekajcie, korektor, puder już mówiłam.
Pomadka to była, nie, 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 to nie była ta, to była
Ach, już wiem, to, już wiem. Była kredka, ta, żeby to zrobić takie ten. I to jest pomadka z Kiko, ta taka y, ładna, pscąca się, ładnie, y, nie? Żebr, żebrowa. <laughs> Wy, no ładna, po prostu. Bo nie mogłam znaleźć tej od Ewy. Aha, już widzę, że leży tam, ale wcale to źle nie, bo podpasowało. Położyłam jeszcze tego omga na linię wodną. No i to wszystko, co zrobiłam. Więcej grzechów nie pamiętam, kochani. Zrobiłam pierwszy, mój pierwszy w życiu makijaż na Halloween. Kochani, zrobiłam. Artystka ze mnie jest y, średniej klasy, <laughs> jeżeli chodzi o to, ale jak to chyba mogę się pokazać, co? Nie jest tak tragicznie. Hmm? Są panie, które ym, jak zrobią sobie makijaż, to człowiek myśli, że to jest Halloween za każdym razem. Tak, tak źle ze mną nie jest, prawda? No. Kochani moi, dziękuję wam, że jesteście, że przychodzicie za kciukasy, za komentarze, za opowiadanie o mnie dalej, bo dużo, dużo osób właśnie przyszło z opowiadania o mnie dalej. Moja gorąca jeszcze prośba do tych, którzy są nowi, zanim
zaskryb, zaskryb, no i znowu zerk. Zaabonujecie ten kanał.
to, kochani, obejrzyjcie kilka filmików, żeby będziecie na sto procent nie? Fest, że chcecie, to wtedy, yy, ten, no, to wtedy zasubskrybujcie ten kanał, łącznie z dzwoneczkiem i łapeczki do góry. Kochani, właśnie coś mało łapek mam. Coś mało łapek. Zapomniałam wam chyba mówić ostatnio, że dawajcie łapeczki. Kochani moi, i ze swojej strony dziękuję wam z całego serca, że jesteście. Życzę wam zdrowia, spokoju, niekoniecznie świętego i samych fajnych dni, kochani. I co? Widzimy się już w następnym filmiku. Pa, pa. Mua. Mua.